Żeby ją zabrał stamtąd.
Tak. Ona była przerażona w ogóle tam, co tam się działo, nie?
Czyli ona go prosiła, żeby ją zabrał, uciekła, a później Daniel ją zaszantażował tymi zdjęciami, że ma wrócić i ma z nim być. I czego ona z nim jest? To jest kurwa syndrom sztokholmski. Widać po tym, jak ja widzę te zdjęcia z tych kurwa zaręczyn, z tego wszystkiego, no to ona ma na twarzy wypisane zabierzcie mnie stąd, tak pisała do narzeczonego.
No ja ci powiem, że ogólnie ona jest bardzo spoko dziewczyną tak prywatnie, nie?
Szantaż, pieniądze?
Bo ja ją poznałem, nie wiem też, dlaczego ona się tak na mnie zaczęła, wiesz, jechać i tak dalej, bo ja do niej kompletnie nic nie miałem, ale wydaje mi się, że wiesz, Daniel jej wpoił parę takich jakby zasad swoich, że ona ma umowę z nim, nie? Że jak zerwie, to będzie miała kary.
Ale jak jej może wpajać, że ma umowę, jak kurwa, no ona chyba jest świadoma tego, że żadnej umowy nie podpisywała.
Nie ma żadnej umowy, jest tylko umowa.
No to jak o niej to może mówić? Znaczy, że ustna
Teoretycznie jest coś takiego jak umowa słowna, ale jak to udowodnić, jak to wygląda, nie mam pojęcia. Jak może o umowie słownej mówić ktoś, kto ma sądowy zakaz streamowania, przeklinania i obrażania ludzi w internecie. Co robi dalej, bo na TikToku oni to odpierdalają taką kichę, że daj spokój, nie?
jest, tak? Że, czy o niej wmawia, że ona nieświadoma podpisała?
Tak samo jak mówił, że planowany jest atak na nią, że ktoś udostępni jej nagie zdjęcia, nie? A po czym on to sam.
No tak, ale wiesz, to jej może wmawiać, że coś takiego istnieje, ale skoro ona wie, że nie podpisywała nigdy żadnej umowy, tak o jej może mówić, że jest umowa.
No właśnie to jest bardzo zastanawiające, nie? Jaka tam jest
Bardzo ogólnie zastanawiające jest to, co oni mówią. W ogóle obaj ci goście tu. To wszystko jest jakieś takie naciągane, bardzo naciągane. No kurwa, nie zapłacą. Potrzebują słupów na to, żeby wypłacić siano matce Magicali, bo ma długi. No kurwa, jak ktoś ma dostać pół miliona, no to od razu by mu załatwiło te długi, nie?
relacja. No na pewno, Natalia, jeżeli to oglądasz, to nie ma żadnej umowy, także uciekaj. <laughs> Nie, no śmieję się, nie?
No chyba, że kurwa ma długi ponad milion, czy tam no ponad pół miliona, ale no to jest bez sensu kompletnie. Bez sensu kompletnie, no kurwa, stać cię na spłatę wszystkiego, dlaczego się od tego nie uwolnisz?
Ale no
Następna wyjedzie na tatuaż do Warszawy.
tak, no ale tak jest i taka jest prawda. No powiem ci, Daniel to jest spec manipulator, nie? On potrafił dużo, no.
I toksyk bardzo, nie?
A ten brat jego to praktycznie tutaj nic nie mówi, nie? Bardzo mało mówi. Ten Max robi za jego adwokata, nie wiem jak to wygląda, ale Wzięli Mawsa, bo nie chcieli, żeby brat szedł z bratem na wojnę? Nie wiem, nie kumam. To jak nie chce iść na wojnę, to na chuj się o tym wypowiada.
Mnie potrafił też zmanipulować, no powiem nieraz, nastawiał mnie na menadżera na przykład, wiesz, negatywnie bardzo, nie? Że w pewnych momentach naprawdę się zacząłem zastanawiać. Potem menadżera zmanipulował na mnie.
No i menadżera na ciebie, że te pieniądze ukradłeś niby, nie?
No.
Ale on, nie wiem, czy to możemy mówić, to też poza kamerami powiedzieliście, że on ma jakąś tam umowę i on ma, to już
Aha, poza kamerami mówią. No to jak mówią poza kamerami co innego, a coś, czego nie, że tak powiem, poza kamerami mówią o jakichś suchych faktach, a na wizji o tym nie powiedzą. No ale potem o tym wspominają na wizji, że poza kamerami powiedzieli. No dobra, może zaraz powiem.
nie mówiąc o kwotach, on ma płacone grube pieniądze za samo streamowanie, nawet jak nie ma donate'ów, tak?
Tak, no bo to menadżer mu pomógł załatwić tą umowę z Kikiem, nie? Był tam plan właśnie taki jakby, żeby całe te warunki wszystkie spełnić, bo tam jest taka fala warunków,
Kikiem. No, tak, kiedyś będę miał premium.
które muszą być spełnione, kryteria. No i pomógł mu załatwić. No i od tamtej pory, jak Daniel zaczął, według mnie, nie? Jak Daniel zaczął dostawać pieniądze, zarabiać takie konkretne, no to stwierdził, że już my mu nie jesteśmy potrzebni, nie? Upierdzielił matkę, upierdzielił Łukasza,
Jak? On od dawna robił grube siano już dużo dawniej niż było słychać o tym Mawsie. O tym Mavs się dopiero pokazał teraz, w 24. Bo się dokleił do tego uniwersum. Nie wiem, on tu w ogóle mi nie pasuje, a ten nawet nie próbuje nic prostować, jego braciszek.
pozabierał te konta, ten menadżera skłócił ze mną. Pierw mi gadał na niego, że to jest złodziej i w ogóle i tak dalej. Potem jemu na mnie, że to ja jestem złodziej, nie? No i summa summarum to wszyscy jesteśmy złodziejami, bo każdy go okradł. Tylko Daniel jest no niewinny, nie? W ten sposób.
No to każdy go tak okradł, że młody na przykład ma długi, tak go okradł.
No dokładnie, nie? No mama też, można powiedzieć, że miała ciężką sytuację finansową.
A on ma w ogóle jakiś teraz kontakt z Gochą? Oni się w ogóle kontaktują?
Daniel wie, gdzie mama mieszka, to w każdej chwili może przyjechać.
Ale dzwonią do siebie, gadają? Nie, nie ma w tym momencie żadnego kontaktu?
Nie. Jak mamy nie potrzebuje, to Daniel zawsze mamę miał gdzieś, nie?
Wiesz, mama była w Grudziądzu, mieszkała przez pewien okres, no to miał tam raptem, nie wiem, 6 kilometrów do niej. Mógł przyjechać też, nie wiem. I to jeszcze mówię za stosunków dobrych, nie? Nie tam, że już była wojna, kłótnia jakaś tam i poprzepychanie się w internecie, tylko jak były dobre relacje. No zresztą widziałeś wiadomość, ja sam powiedziałem, że nawet przywiozę panią Gosię. No to nie, nie. Była też taka sytuacja, że kiedy Daniel pisał
No z tego, co mi wiadomo, to mieszkają na bardzo ładnym osiedlu. No nie będę mówił na jakim, bo no, nie jestem magicalem, żeby mówić takie rzeczy. Ale podobno tak zapuścili to mieszkanie, że ta Natalia, o której on mówił wcześniej, Nie jestem pewny, czy to ona im to podnajęła, czy to u niej to ten, bo podobno. Mavs trenował u męża pani, która ogarnia te mieszkania. Sam się tutaj wypowiedział na ten temat. Pani Lamkowskiej i z tego co wiemy, to jest bardzo zapuszczone to mieszkanie już w tej chwili. W sensie nie, że ono jest jakieś brzydkie, bo jak się je wysprząta, to będzie zajebiste, ale no podobno bardzo nie dbają o nie. A bardzo... To był jeden z głównych warunków, nie? Dlaczego oni się zgadzają. Zapewniał Grudziądzan, że będzie grzeczny. Grudziądzanie pozwolili mu siedzieć tutaj sobie. A jest jak jest.
Kurwa, gdzie jest menadżer? Niech zabiera już mamę, nie wiesz. No takie chamskie na przykład rzeczy, nie? Gdzie wszyscy myślą, że on płacze i tak dalej, bo wiesz, bo jest poszkodowany, bo mamę mu zabrali, nie? No nikt mu mamy nie zabrał, mama jest w tym samym miejscu.
A mama mieszkała z menadżerem 2 lata, to miał w dupie.
Od 2 lat jest mama, nie, od roku, od półtorej roku jest mama w tym samym miejscu i tyle, nie?
Czy mama znaczy zapłacić, za co ma jeść, to miał w dupie mamę, nie?
On się tam nie pojawia. A jak on teraz sobie, bo co chwilę się przewija, że tam przy tych formalnych rzeczach przynajmniej
Od półtora roku, od 2 lat, ale walka nie była tak dawno temu. Jakim cudem więc on wziął te siano? Tego nie kumam. Tego nie jestem w stanie kurwa skumać.
menadżer jest potrzebny, gdzieś tam mu pomaga negocjować stawkę, gdzieś tam doradza w tych wszystkich umowach. I jak on teraz został sam, a wygląda na to, że on sam tego nigdy nie robił, to co będzie dalej? Co będzie dalej? Nawet kurwa nie wiem, jak on to mieszkanie straci, jak nie ma ciebie przy nim, nie ma menadżera, on jest w stanie dalej to sobie wszystko poprowadzić, czy teraz jak się odciął od wszystkich, to będzie równia pochyła?
Mi się wydaje, że trochę idzie w to wszystko w złym kierunku, bo nawet widać po live'ach, nie? To nie jest ten gościu, który był parę miesięcy wstecz, którego ja poznałem na przykład. Widać, że nawet z tą Natalią się kłóci, no pojechali do Disneylandu. W ogóle śmieszne, że to też jest pomysł menadżera, który wymyślił to już w sumie, nie wiem, z rok temu. Tak samo o tym Eurotripie, co wspominał, że on teraz będzie jeździł po Europie, to już mieliśmy jechać pół roku temu na Eurotrip, pierw do Niemiec i tak dalej, ale to, że były takie, można powiedzieć, biedne tam czasy jeszcze i potrzebowaliśmy trochę tam, żeby tą ekipę stworzyć i tak dalej, żeby to miało sens, no to on teraz tak jakby wszystko sobie przywłaszcza, nie?
Mhm. Mhm. Przypisuję.
Że my tak jakby, że ja go klonuję i tak dalej, nie? No a to nie jest prawda, to wszystko było wcześniej wymyślone. No i co? I przewija, i czy on sobie poradzi bez menadżera? Wątpię, nie? Wiem, że na pewno chce zamknąć Natalię w czterech ścianach, żeby nie móc jej dać możliwości rozwoju. No a on sam co? No ma kika, ma teraz pieniądze i wydaje mi się, że to jest samowystarczalne dla niego, nie?
No ale z tego Kika to też pewnie ta umowa jest jakaś czasowo ograniczona. Jeżeli tam nie będzie zasięgów, jeżeli to wszystko pospada, to wątpię, żeby też Kik cały czas mu płacił za godzinę streamowania, jak to wszystko gdzieś tam poleci.
Jeżeli pospada, no kurwa Magical akurat jest takim typem, że kurwa każdy wie, że to jest patoluwa, że temu nie powinno się dawać zarabiać, a i tak to oglądają. W życiu osobiście ja nie byłem na streamie Magicala. To co widziałem, to co wiem, to jest ewentualnie z shotów.
I z tego, co ludzie w necie mówią, ale no nie, no do mnie to nie trafia. No ja nie wiem, skąd taki pomysł, że jemu się urwą zasięgi. Ludzie lubią patolówę i będą oglądać patolówę. Za czasów Gochy chlejącej z Danielem to też była zupełnie inna bajka, zupełnie inne czasy, zupełnie inny margines tego, co było dopuszczalne w tym necie. Teraz się niby za to wzięli, ale dalej się to dzieje, a jeszcze gorzej się dzieje, nie? Powiedzmy, kiedyś Instagram był pełen oczywiście wyidealizowanych ludzi, a dzisiaj jest pełen gówna, dosłownie gówna. Ludzie po prostu zbijają zasięgi na taniej kontrowersji w chuj. Powiedzmy, idą na siłownię, wykonują pół ćwiczenia, coś tam się rozpisują na temat właśnie zdrowego trybu życia, <laughs> dobrego treningu i tak dalej. Ludzie ich w komentarzach cisną, że powiedzmy gościu robi martwy ciąg, ale chujowo i gościu mówi, że pisze mu w komentarzu, że zajebiście bicka robi. I tak to się kręci, nie? I gościu no, z jakimś cudem ma te followersy tylko po to, tylko dlatego, że daje się jebać. Może jestem za stary, może tak to działa, może za późno w to wszedłem, bo w zasadzie od 3 lutego się tutaj bawię. Chyba muszę sporo nadrobić.
Leci.
Afery, nie wiesz, wyzwiska na tych, nie wiem, kojarzysz, co się w Sylwestra działo, nie przekrzyczysz mnie i w ogóle.
Nie przekrzyczysz mnie! Za dużo przeszedłem, żeby taka gówniara mi przekrzyczała! Nie.
To już za
Takie
Ja
grube było, nie?
słowne,
pierdolę, ty. Co ta laska tam robi? Za dużo przeszedłem. Czego, kurwa? Oh, za mało terapii przeszedł chłopaczyna, za mało terapii.
no to...
Co się działo?
No była tam gruba awantura pomiędzy nimi, nie?
Poszła na ten balkon fajerwerki oglądać i zaczął ją wyzywać, nie?
No nawet tam policja chyba wjechała i z tego, co tam słyszałem, i on sam
Kuźwa, nie wiem, czy to się nadaje, czy to się nie nadaje w końcu. Tak, tęsknię za filmami bez reklam. No żywo.
tam słyszałem, i on sam
Kuźwa, nie wiem, czy to się nadaje, czy to się nie nadaje w końcu. Dobra, jest okej. Myślałem, że nie jest.
przyznał się na live'ie, no to było grubo, nie?
To się może ogólnie skończyć, kurwa, kiepsko. Jak tam jest, jak tam o tyle, ile mówicie, bo już nie będziemy tego mówić na kamerach, tam są potężne ilości różnych środków dziwnych, jest oczywiście cały czas alkohol, jest to takie emocjonalne rozwalenie i są cały czas kłótnie między nimi, a nie ma już bliskich ludzi.
Skąd to info, że są używki i że jest tyle alkoholu i różnych środków?
No to jest ciekawe. No, że Magical tam wali, to wiadomo, to każdy wie. Ale że są różne środki i tak dalej, on nie wychodzi z tej nory. Nory, no kurwa, to nie jest nora, to jest piękne mieszkanie na pięknym osiedlu nowym, nie? Ale no nie, no skoro ludzie tacy jak reporter wiedzą, co tam jest brane, co tam jest pite, co tam się dzieje, no to dlaczego ktoś jeszcze na to pozwala, no. Ja nie mówię, że trzeba teraz typa wyjebać zawsze, no kurwa gdzieś musi mieszkać, ale nie wiem, ja bym mu po prostu zakazał tej działalności jako właściciel mieszkania, bo albo musiałby płacić więcej, a może płaci więcej, może płaci procent, nie wiemy tego, nie?
No bo się podcinał od wszystkich, kto go może wesprzeć, to może to jest ostatnia chwila też, żeby kurwa ktoś się gdzieś za to wziął, bo tam się to skończy tragedią, a często
No właśnie, kurwa, o tym mówię.
jest później wszyscy w internecie beczą, że o, można było zareagować i chyba to jest ostatni moment, bo widać, że tam z głową nie jest chyba za dobrze.
No wraca do korzeni, nie? Powiedzmy, wiesz, fajnie to wszystko szło, było tutaj już
Nie, nie, nie. Korzenie były takie, że on grał w Tibie, z tego co wiem. A lipa się zaczęła wtedy, kiedy miał dramę z Rafonem, że ponoć on wtedy aż takim chlorem nie był. Z jednej strony mówią, że Gocha już chlała szybciej. Z drugiej strony mówią, że to Daniel ją rozpijał. No można to inaczej podpiąć, że rozpijał ją na streamach bardziej, że ona niby sobie popiła tak jak, że tak powiem, regularny człowiek, ale nie wiem, trudno mi to powiedzieć.
tak PR-owo był wyprostowany i tak dalej, no a teraz znowu popełnia błędy.
Oj, czy wyprostowany to jeszcze daleko, no bo no, to jeszcze, no ale był na dobrej drodze. No ale wiesz co, za tych dobrych czasów, których ty mówisz, czy za starych czasów, to dalej miał tych ludzi przy sobie. W tym momencie, jakby ich nie traktował, to mama czy młody byli wtedy.
Tak.
No, były takie czasy chujowe, on ich traktował, jak traktował, ale byli. W tym momencie jest sam z tą Natalią, tam oni się też między sobą kłócą i to jest taka równia pochyła, że tam się zaraz coś odjebie.
Wiesz, historia lubi się powtarzać, nie? Cios mu pomógł, wziął go też do siebie na chatę, Adrian też od niego odciął się, nie? Oczernił go, znaczy tak samo spróbował jakby skłócić mnie z Ciosem i tak dalej, nagadał na niego, co on tam nie robił i tak dalej. To samo było z Moniką Laskowską, teraz jestem ja, także wiesz, no PZ to samo, nie? Więc każdy, wiesz, każdy, który pojawił się w otoczeniu Daniela, póki były korzyści i ktoś tam mu, nie wiem, w jakiś sposób był dla niego wartościowy, że mu coś pomagał, ogarniał i tak dalej, no to było okej. Jak już się skończyło, no to ucina kontakt i robi, miesza z błotem, nie?
W
A to czasem nie jest w drugą stronę, kurwa. Albo w jedną i w drugą stronę. No bo na pewno korzyści to było obopólne. Na pewno ze strony Ciosa, bo Cios, co to jest Cios? Cios to jest typek, co no jest lamusem. To jest fakt, że jest lamusem, no bo to słychać od razu, że jest lamusem. Ogólnie chłopaki mówią, że na prywatnie on jest spoko, a przed kamerami jest lamusem. No kurwa, jak jesteś lamusem, to jesteś lamusem. To, co pokazujesz przed kamerami, to jest tak jak cię widzą, tak cię piszą, nie?
Ach, ale nie wierzę, że ktoś po prostu tak z dobrego serca wziął sobie Magicala. Magical sobie wtedy mógł jakoś tam pozarabiać, a potem twierdził, że ktoś na nim, że ktoś go wykorzystywał. To raczej nie było wykorzystywanie, tylko po prostu obopólne zarabianie, nie? A to, że się potem pokłócą, no to taki debil jak ten, no go nie przekrzyczysz, nie? On za dużo przeszedł. No jak na takiej podstawie wchodzi się w jakiekolwiek dyskusje, no to potem się to kończy kłótniami, nie? No bo jak inaczej?
Teraz widzicie w tych swoich wszystkich projektach, byście się chcieli, nie wiem, jakoś tam z nim, kurwa, pojednać, pogodzić, czy wrócić do wspólnych projektów, czy już na tyle się przejechali na Danielu, że macie dość i chcecie to robić już sami?
No co za kurwa pytanie, nie? Chłop dyma wszystkich niby po kolei, dopiero co o tym mówili, a jeszcze takie pytanie. No ciekawi mnie, co on odpowie.
Wiesz co, ja ci powiem szczerze, za to, że zaatakował moją rodzinę, powiedział, że udostępni adresy dzieci i tak dalej,
Daję imiona, nazwiska tych dzieci, adresy, wszystko. Wszystko, gdzie ten Mars mieszka z żoną, dziećmi, kim jest menadżer, jego dzieci, jaka szkoła, wszystko. Adres podam, facet ma dzieci.
no to tego mu nigdy
A ta pita przytakiwała jeszcze, ty. Na początku było mi jej trochę szkoda. Teraz ni chuja. Nie, no kurwa, to jest za
już nie wybaczę.
On tak powiedział?
dużo w ogóle.
Tak, powiedział w internecie, że udostępni adres moich dzieci, gdzie chodzą do szkoły i tak dalej, po czym tam nawoływał do przerabiania
Nie, osobiście jako tato to już bym tam jechał, nie? No bo ile mam? 10 minut max z samochodem do tego, kurna, to osiedla. Nie, no szok. Szok. Pff. Chłop trenował u gościa, który jest mężem podobno właścicielki tego mieszkania, czy właścicielki firmy, która ogarniała to mieszkanie. Nie wiem, nie chcę mówić dokładnie, jak to wyglądało. Czyli ma jakieś kontakty, ma jakieś koneksje i nic z tym nie zrobi, kiedy grożone jest jego rodzinie. Albo jest totalną ciotą, albo to jest totalna ściema.
fotek i żeby...
Ale to jest wszystko, to co już mówisz, to czego wy
Ściema, nie ściema to, co przed chwilą powiedział, tylko jakby wyreżyserowane, jakby oni to wszystko mieli kurwa ukartowane. Nie wiem. Nie mają sposobu na siebie. Wiele takich opcji było.
takich kurwa rzeczy
Ojej, chyba naprawdę czas na premium. Chociaż te 5 sekund to mi
nie zgłaszacie? Przecież to jest, no bez przesady, no.
Bo wymówiłem sobie,
Znaczy ja
Adresy dzieci
że będę wydawał
myślę, że to się...
czy czegoś, no to już no są pewne granice do
pieniędzy na takie cuda.
Pewno pozwy jakiś dostanie, nie?
Znaczy są już, wiesz, już są, idziemy w tym kierunku właśnie, są pewne sprawy zgłoszone, no i pewnie to się gdzieś skończy z 6 pozwami z jego strony i tak dalej, znaczy z naszej strony i no bo nie dość, że tutaj we mnie uderzył, mnie oczernił, menadżera to samo, poudostępniał adresy, Co, no nawet potrafił na live udostępnić
To poudostępniał te adresy, czy mówił, że poudostępnia te adresy, bo to jest kolosalna różnica, nie?
adres swojej mamy, nie? Więc wiesz, to też wprowadza jakieś zagrożenie, nie? Wiesz, ludzie są różni, różni są fani, psychofani i tak dalej, no on nie ma z tym skrupułów, nie? Wyrzuca wszystko w netach.
Ile lat był jakby, powiedz mi Łukasz, ile lat z wami był jakby menadżer? Od kiedy jest menadżer z wami, od kiedy gdzieś tam się przewija?
Nie, no to już mnie mało interesuje.
No bo to, że on się właśnie pokłócił z menadżerem, który gdzieś tam wszystko podbudował, to jest dziwne.
Od 2 lat jakoś? 2 lata jakoś, nie?
2 lata. 2 lata gdzieś tam z wami współpracuje, no i teraz
No.
Higiena.
się zaczęła ta cała... Słuchaj, czasy urzędniczej jakby minęły, Daniel się niby zmienił, a no bo tam trochę te standardy właśnie no, wywołane przez alkohol, to się troszeczkę traci standardy higieny, a w tym momencie...
Jeszcze tego dalej nie znam.
Jak on przepierdolił 400 tysięcy w miesiąc?
No nie wiem.
Kurde, no.
Choć chciałbym to opisać. Nie wiem, nie mam pojęcia.
No bo wiesz, no bo on, no kurwa, no można, słuchaj, wszystko można, kasynie to wiesz, to można wszystko, czy na wystawne życie, ale on nie ma auta, nie wynajmuje jakiegoś, nie wiem, drogiego mieszkania.
No chatę by kupił, nie?
To życie nie jest, no tak, ale to życie nie jest jakieś kurwa wystawne.
Ale wiesz, no nie ma.
W jednej koszulce jak chodzisz 6 dni, to oszczędzasz na praniu i na koszulce, bo na miesiąc masz dwie, bo jak jedną bierzesz, drugą nosisz, jak można przepierdolić? Może on te pieniądze gdzieś komikuje, a nie mówi.
Co nie działa?
Nie, wiesz co mnie najbardziej boli? Że to by nie pożyczył ode mnie na przykład hajsu, nie? Jakby miał
Kurwa, jak nie działa? Działa. Siema, siema, spedytor.
chomikową. Mnie na przykład boli to, że wiesz, że na przykład, no tam była ogromna kwota, już powiedzieliśmy, wiemy, że to było pół bańki i na przykład, wiesz, rozmawiam z panią Gosią i pani Gosia na przykład mi mówi, że jej marzeniem największym to jest na przykład mieć domek na działce, nie?
Okej. 500 000, no.
Gdzie koszt takiego domku to jest, kurwa, z działką w Grudziądzu na przykład, to jest 90 tysięcy. Już z domkiem całorocznym, nie? I to jest jej marzenie, nie? I ja tak sobie siedzę, mówię, ja że ona by miała 5 takich domków, nie? By mogła je wynajmować.
I to są jej pieniądze za jej walkę, to nie są jego.
Tak. By mogła je
Nie no, z tymi 90 tysiącami to on chyba sporo zaniżył. Nie jest tak, o, sobie działkę kupić z domkiem całorocznym za 90 tysięcy. Chyba że się mylę. Działka z domkiem całorocznym. Grudziądz. Działki z domkiem, działki na sprzedaż. Aha, toż to rozjebane jest całe. Co tu się kurwa stało? Toż to rozjebane jest całe, to co on gada 90 tysięcy kurwa.
Co on piździ 90 tysięcy? Co? Ej, coś tu jest nie tak. O co chodzi? Toż to piękna działeczka jest. Ja rozumiem, że to na ogródkach działkowych, ale toż to piękna działeczka jest. Chociaż nie, no faktycznie. No ale to jest taki ewenement, widzę w tych ogłoszeniach. 2,5 miliona koło plaży. Nie, no ładne, ale no tutaj to jest metraż. No dobra, no okej, znalazłoby się, ale no na pewno nie 5, tak jak mówi chłopak.
Wynajmować i wiesz, jeszcze mieć z tego co miesiąc na przykład jakąś tam pensję, nie? Wiadomo. A wiesz, a tutaj jest takie, że, no, że ona na przykład nie miała nic, nie? Że mogła spełnić te swoje marzenie, a nie ma tego, nie?
A za walkę z Rafoniksem, bo nie wiem jakie, czy tam też były rekordowe kwoty, czy nie rekordowe kwoty, to jemu też przyszło na twoje konto, czy te twoje długi, czy tylko na twoje konto przyszło raz z tej walki Gochy rekordowej te 500 000, czy też z innych walk przychodziło na twoje konto?
Z mamy tylko.
Tylko z mamy.
No jak już miał dług, to już nie mógł przyjąć, nie?
No tak, czyli on sobie z tej swojej walki z Rafoniksem znowu kogoś tam załatwił i na kogoś to przyszło, tak?
Cieszę się chociaż, że VAT zapłaciłem, bo bym teraz siedział.
Wiesz, no na przykład, o właśnie, dzięki temu, że wykazał, że wpłacił pieniądze młody, nie? I że wykazał spłatę, no to właśnie nie poszedł siedzieć, bo teraz już by go tu z nami nie było na przykład, nie? Że wykazał inicjatywę spłacania długu, nie?
No ale mówię z reszty walki, nawet z jego walki z Rafoniksem, to on też nie mógł na siebie, skoro ma długi, tylko też załatwia na kogoś konto, tak?
No.
Dobra, słuchajcie, bo tych jeszcze historii poza...
Dobra, no dobra, słuchajcie, dobra, ja uciekam. Ogólnie bardzo mi się nie podoba to, że ktoś taki jest u nas w mieście. Tym bardziej jak usłyszałem, że tak grubo się bawi i w chuja wali, nie? No z tego, co mówili tutaj wcześniej, bo widziałem szoty, to on nie mógł do Żabki na swoim osiedlu jechać, 200 metrów ponoć do Żabki miał i musiał Bolta wzywać, także no, coś tu jest nie halo. Ech. Dobranoc. No bo kuźwa co? Pół do 12. Tu się nic nie dzieje. Był u mnie spedytor na spedycji. <laughs> Trzymkajcie się ciepło. Na razie.